W tym filmie pokażę Ci, jak możesz sprawdzić, na jakich urządzeniach masz otwarte konto WhatsApp. Na wypadek, gdybyś chciał zobaczyć, czy nie zostało ono otwarte gdzieś, gdzie nie powinno. Najpierw musisz kliknąć na dole po prawej stronie, tam gdzie pisze ustawienia. Następnie kliknij w połączone urządzenia, czyli te właśnie opcje. Tutaj pojawi się lista miejsc, w których Twoje konto WhatsApp jest otwarte. Jak widzisz, pokazuje się kilka informacji. Na przykład, czy to system Windows, czy przeglądarka internetowa. Jeśli chcesz wylogować się z któregoś z tych urządzeń, wystarczy, że klikniesz w jego nazwę. Pojawi się opcja Wyloguj się. Widzisz również lokalizację urządzenia oraz datę i godzinę ostatniej aktywności. Aby zakończyć sesję, kliknij w Wyloguj się i potwierdź to poniżej. To takie proste. Mam nadzieję, że film był dla Ciebie pomocny. Jeśli chcesz nauczyć się obsługiwać iPhone'a w prostych krokach, sprawdź opis.